Patrycja Jóźwiak, żona Dariusza Jóźwiaka.
No ładna.
Nie żyje. 6 dni temu popełniła samobójstwo.
Jaki to ma związek z Żurawskim?
Żurawski 8 miesięcy temu operował ją na jakieś kobiece sprawy.
Jak w ogóle można wyjść za ginekologa? No nie rozumiem. No. Ale co, spieprzył coś? Czy...
Nie wiem, na razie mamy tylko to. Jóźwiakowa złożyła wniosek o odszkodowanie za stały uszczerbek na zdrowiu. Szpital zamiotł wszystko pod dywan, a ubezpieczyciel się wypiął.
Normalka. Już to hieny żerują tylko na takich naiwniakach. Moja córka o tym wie?
Nie rozmawiałem z nią o tym, ale jak chcesz, to porozmawiam.
Dowiedz się, co wie. Jeżeli ten Jóźwiak wyciągnie to w sądzie, to może być niezły smród z tego. A jego prawnik zarobi niezłą kasę. Kto broni tego Jóźwiaka?
Twoja kancelaria.
Co? Zrezygnujesz jeszcze dzisiaj.
Nie.
Słucham?
Chciałam ci powiedzieć wczoraj, ale zaskoczyłeś mnie.
Wystąpisz przeciwko mnie?
No przecież to ty sam mówiłeś, że nie należy mieszać spraw prywatnych z zawodowymi.
Nauczyłem cię wszystkiego.
Nie zaczynaj.
Gdyby nie ja, byłabyś sekretarką.
Nie jestem już sekretarką. Ale ty ciągle mnie tak traktujesz, noszę ci togę do sądu.
Bo jesteś kompletnie zielona. Powinna się cieszyć, że się tu w ogóle trzymam.
Nie musisz. Odchodzę.
Nie, nie odchodzisz. Wylatujesz.